Wio.
Wio! Stwory chyżo znikające! Śmieszne pochody umazanych jaskrawą barwą koboldów. I ci, co w trąby dmą. I tamci, co nad dachami przelatują w postaci pseudokogutów. Wio, wio, hałastro siego tliwa. Rubaszne piekło, rozkrzywione w życzliwym cieple zakamarków. Pafnucy, dobry demon drzemki. Pandofilaktes, ksiąg rozcinacz. Grygas swędziołek i lampkogłów. <laughs> Witajcie, zacni kompanowie. Otoście snać musieli grywać w roku tysięcznym i trzysetnym przed rozbawioną pieprzną strawą okiem opatów z Mannersheimu. Oto prześwietny klombie hrabin. Niosę na smutki wam lekarstwo. Świat, który rzadko przylatuje i odlatuje tak jak ptactwo.